Dzień dobry, nazywam się Marcin Konieczny, jestem partnerem w House of Skills.
Jakie są obszary Twojej specjalizacji i dlaczego akurat te?
Jako były menadżer specjalizuję się w szkoleniu innych menadżerów, przyszłych liderów bądź też obecnych liderów. W związku z powyższym przywództwo i zarządzanie to jest jeden z tych obszarów, bardzo szeroki. No i oczywiście jest też jeden taki w bardzo wąskiej specjalizacji związany z umiejętnościami osobistymi, to jest mianowicie umiejętności prezentacji.
Trzy słowa, które opisują, jakim jesteś konsultantem.
Jestem osobą doświadczoną, bo uczę tego, no, czego doświadczałem wtedy, kiedy byłem menadżerem. Jestem osobą, która ma naprawdę bardzo duży bagaż doświadczeń związanych z prowadzeniem szkoleń, bo szkolę od dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W związku z tym jestem też osobą z dość dużym dystansem do różnych sytuacji szkoleniowych, które się mogą wydarzyć.
Najtrudniejsza sytuacja, jaka spotkała Cię podczas współpracy z klientem.
Nie mam takich sytuacji. To znaczy albo je wyparłem, albo rzeczywiście wszystko zostało przepracowane. Nie patrzę na to w kategorii pewnych trudności, których nie można przejść.
Trzy słowa, które opisują, jakim jesteś trenerem.
Jestem osobą, która właściwie na każdą sytuację szkoleniową ma już rozwiązanie, bo tego doświadczyła. No, taką moją specjalité de la maison jest to, że za, ka- za każdym razem mogę mówić o swoich przykładach z życia menedżerskiego. No, jestem osobą, która bardzo lubi pracować z ludźmi na sali. W związku z tym nie traktuję nawet czasami tego jak pracę, tylko jako dużą przyjemność. No i jestem osobą, którą naprawdę trudno wyprowadzić z równowagi na sali szkoleniowej.
Rzecz, bez której nie poprowadzisz szkolenia. Dlaczego akurat ta?
Nie poprowadzę szkolenia bez przerwy obiadowej. Mam takie doświadczenie, że ta praca na szkoleniu jest bardzo intensywna, bo to naprawdę nigdy nie jest slideshow, gdzie ja przerzucam slajdy i oni czekają tylko na chwilę, kiedy mogą odpłynąć. W związku z powyższym i uczestnicy, i ja potrzebujemy wytchnienia. Także przerwa higieniczna jest też dość istotnym elementem procesu szkolenia.
Czego uczysz się od uczestników swoich szkoleń?
Uczę się kolejnych doświadczeń, które potem mogę pokazywać na każdym kolejnym swoim szkoleniu.
W jakiej sytuacji warto się z Tobą skontaktować?
Zapraszam Państwa do tego, żeby kontaktować się głównie w tematach związanych z zarządzaniem pracownikami, natomiast moim konikiem jest absolutnie motywowanie pracowników. A oprócz tego no, mam jeszcze takie malutkie hobby, które związane jest z tym, czym się zajmuję po szkoleniu, czyli jeśli ktokolwiek będzie chciał zapytać się o jakieś kwestie sportowe związane z bieganiem bądź też z triatlonem, to z tym również zapraszam do siebie.